Farba w dół. I jedziemy z koksem.
O kurwa.
Kurwa, miało nie kapać z tego, nie? To mnie okłamał skurwysyn. 80 zł kosztowały 3 rolki, kurwa. On mówi, pan spokojnie, na pewno nie będzie kapać.
Jo.
No kapaj, kurwa. No i zaczynamy. Kurwa, jakie ty masz dziury w tych ścianach, ja pierdolę, nie?
No. Kurwa.
Dobra, czekaj. Nie skapnie nic. Skapnie. No trochę zakryło to, nie? Ale no będzie ślad, nie? Na to wpływu nie mam. Dobra, póki co nie jest tak wysoko, to mogę tak normalnie.
No, normalnie wałeczkiem, kurwa, przejechać. Dobrze, kurwa.
Ale czemu oni chcieli ten czerwony, to ja nie wiem, nie? Bez kitu pistacja.
Albo stalowy ten, kurwa, nie?
Albo ten morski by był lepszy.
No. Nie, oni tak chcieli, kurwa.
Dobra, później wezmę wałek albo drabinę. Na razie, kurwa, zaczynam tutaj. Boki to pędzlem pojadę. Ale jeszcze, kurwa, szufelka by się przydała, bo ty tu jeszcze pajęczyny, chłopie, masz.
Albo wiesz co, miotłą, kurwa.
No w sumie.
Miotłą tą.
No pierwsze co, prawie ładnie wygląda, tylko tu są niedociągnięcia.
No.
Ale to już jak na drabinę wejdę, to już będzie lepiej.
No.
No pierdolę ten kij, normalnie na drabinie jest lepiej.
Jotku, żebyś się nie wypierdolił, kurwa.
Jo, ja mam się wypierdolić, ty.
O. Zaraz będzie dostawa.
Ale te wałki to mnie w chuj zrobił bez kitu, nie?
Jo?
Chciałem kupić inne, ale on mi polecał takie, nie?
No.
Ale one takie, kurwa... Wyłączcie to gówno, kurwa! Spokojnie zakrywa te brudne ściany, nie?
Jo?
No tylko zostanie ci te od tego, nie?
Pojeb z Gniezna wpłacił 6
No.
Od tego kleju.
zł i 20 groszy. Kleksicki ty frajerze, gdzie są flaszki, które wyniosłeś w piątek? Gdzie są flaszki, które zajebałeś w piątek? Jebany złodzieju, odpowiadaj. Odpowiedz, gdzie są flaszki Mariusza.